trzy trzy. Bidl. <laughs> Nie, nie, nie. Dobra, do trzech razy sztuka, czy nie? Tak zrobimy? Do trzech razy sztuka. Ile mogę zostać wyruchany na Inferno? Ile razy? Matematycznie podejdźmy do sprawy. Ile razy można? Nie, albo randoma, ty. Co, co wódka podpowie, no. Nie wiem, kurna, bo ta Fiona... Nie, ta Fiona to jest skandal. Nie no, Mario Balotelli? Co Balotelli wchodzi na boisko? Nie wiem. Czy Fionie? Dobra, trzecia szansa dla Fiony, czy Mario Balotelli wchodzi na boisko? No Ignacy raczej nie. Dawaj, Mario Balotelli niech będzie. Szaleństwo. Crazy, crazy is my life, tak jak śpiewały golce. Crazy, crazy is my life. No, średnio, no. Dobra. Ja jestem za tym, żeby to zresować raczej. Tutaj miałem jedną manę, nawet nie zebrałem chaty, wlazłem gdzieś tu, nie wiem. Dobra, poczekaj, no tam są goksony w apie, ja pierniczę. Powiedz mi, że tu przejścia nie ma, to skaczę. A, <laughs> jeszcze plusa dostaję. W pizdu z tym Inferno, zafajdane gówno, chyba za każdym razem będę to minusował. Jest to bez sensu. Gram Inferno, nic nie dostaję. Oponent gra Inferno, kurwa, normalnie topi się od tego szczęścia. Co to ma być? Co to ma być? Nie wiem, ty. Nie wiem, obrzydlistwo. Ty! Okej, jest szansa, że mi scrolla nie wygeneruje. Ty, to samo na Inferno miałem ostatnio, nie? E! Nie mam żadnego scrolla. Mam jednego. <laughs> O matko. Mam jednego scrolla. Te. Technik. Mam scroll. Mhm. No nie ma, nie ma. Bruch. Tadek. This Inferno is so mad. <laughs> On me. Eee, Loga Air Bunker. Huch, Sadek. Go, go tech. No nie mam, nie mam, mam jednego scrolla, no. Jeszcze jakby ktoś powiedział, że poszukaj, no dwóch nie widać, a nie jednego, nie? Więc po prostu nie ma. Ej, dziadek, gdzie są scrolle, no?
Mm, no i co z tymi apsami? O matko, o matko, będą, będą. Dobra, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, hop, hop. Mhm, jedynki. Szkoda, bo teraz ja miałem zajebisty bunkier. Fuck! M C Coffee dzięki za trzydzieści osiem. Mhm. Dobra, dobieram to. Dobieram to, idę w tą. Nie wiem, czy ja nie kebaba nie sprawdzę. Mhm. Dobra, hop. Dobra, czyli co, zbieram to, palę tą portal, albo nie, tą portal? Tą portal chyba będę palić, zobaczymy. Znowu Gogi wapie, pierdzielony małpiszon. Nie w taki sposób, cholipka. Elfy, czy ja biorę tego elfa? Dobra, dawaj tego elfa. Dawaj tego elfa, dawaj tą gildię, dawaj tak. Dobra, no nic, no, wezmę jeszcze to kupię. Mm. Czekaj, co on gra w końcu owacka, okej. Nie wiem, czy iść po to drewno, czy wezmę, wezmę skądś indziej. Chyba skądś indziej wezmę. Ech, no dobra. Mm-hmm. Czemu na starcie artefakt bierze, nie lepiej coś innego? W sensie kotły też jeszcze można, jeżeli chodzi o Inferno, ale zazwyczaj możesz dostać Fistacha, który strasznie boostuje gierkę. Dodatkowa, dodatkowa mana. Dobra, biorę tego expa, lecimy dalej. Kamień trzeba, znaczy drewno trzeba ogarnąć. Mm, co możesz dostać? Fistacha, buty, Neka do speeda, ringa do hapu. Jest trochę tych itemów, które mogą ci no zhighrollować, że tak powiem. Nie mam drewna, żeby wchodzić tam na chatę bezpośrednio, więc doesn't really matter to me. Nie wiem, no będziemy... No szału nie ma, nie wiem. Jebać to Inferno. Do trzech razy sztuka było, w pizdu z tym zamkiem na najbliższy miesiąc. Niech mi spierdziela z oczu i z serca. Ogólnie tutaj mamy całkiem spoko staty dwa osiem. Więc na jakąś topę czy coś. Hu, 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 kolego. Tego diabła może spróbujemy szybciej jakoś zrobić. Dla odciążenia też. Dobra, hop. Powietrze, chociaż tyle. To już tak już duży plus. W porównaniu do tej małpy z Bereźnicy. Dwójka Olka widoczna. Co nie zmienia faktu, że dalej nie mamy kopalni.
No. No dobra, no cóż, czekaj, ja mogę zrobić? Nie, nie mogę. Ruchu braknie. No bo co, jak kapnę Gogi, no to diabeł i tak na razie nie zrobię bez żadnego pushkersa, nie? Diabeł tu, diabeł tu. Hmm, kiedy meetup? No pewnie jakoś w sierpniu. Pewnie gdzieś w tych okolicach. Op. Dobra, i co tutaj mamy? Te góry, lasy, doły, hej, sokoły. Czekaj, czy to jest... Wait, to jest Inferno? Nie. To jest Tower. Pierwszy Efryt tu. Zajebioza, no całą wizję jednego Efryta zobaczyłem. Żeby mi nie odbiło od tego dobrobytu. To nie jest zła strata finalnie. Ale zobaczymy, zobaczymy. Może kwestia morali też to będzie. No chyba będzie. Mm-hmm. Drugie D D, ale drugiego D D K raczej nie spalimy. Zastanawiam się, czy ewentualnie zrobić jeszcze po prostu to, to, żeby zebrać to drewno finalnie. Boże, jedyne te moje duele Efryta. Naprawdę to Inferno mi tak nie oddaje. Dlaczego? Nie wiem. Ale tak jest. Mm. Nie wiem, jak graliśmy tam na Dulfiego, tym Inferno, to raczej naprawdę spoko gierki były, że nie można było się jakoś tam do nich przypierdzielić mocno. Ale teraz to jest, nie wiem, dramat polskich rodzin. Mm. Mogę dać minus Inferno? Zaufałem do trzech razy sztuka, no. Jednak się nie robi. Gambling hirkowy nie oddał. No jak z moralem, no. Chryste. Get the fuck out. Chryste, panie, no. Mm, dobra, zbieram to, wycofujemy się stąd. Dobra, no przynajmniej dwa dedeki mam, co nie zmienia faktu, że nie mam many, żeby z nich korzystać. Jest Gokson, witamy Goksona. Ty, w sumie nie wiem, czy nie lepiej już ten zamek po prostu przejąć. A to Castle jest, o matko boska. Castle Meet, Eowace Kenemi, bomba. No, o tym marzyłem.
Woda. Mario, Mario już też dostaje szału. Zastanawiam się nad opcją ewentualnie szybki break, ale zazwyczaj ta opcja szybki break nie oddała ani razu na Inferno, nie? Jak się skończyła poprzednia. Moim poddaniem się. Bardziej poddaniem się mojej głowy. Hmm, Klepi minus Inferno? Chyba tak trzeba zrobić. Pytanie, czy tak zrobimy? Co tam jest za item na dole? Znaczy kminie jeszcze, czy nie chcę próbować szybkiego breaka, no bo jednak... Jednak Castle Beat to jest Castle Beat, to jest poważna sprawa, nie? Nawet bardzo poważna sprawa. Dobra. Hmm, czemu ten Hirek nie Fiona? Nie wymawiaj tego imienia przy mnie. <laughs> Sad. Hmm. Bo to zła kobieta była, Wizu. To zła kobieta była. That's why. Hmm. Mhm. Ale zajrzę dzięki dziesięć miesięcy subskrypcji, witam. To zła kobieta była. Op, op. A jakbym złapał to, złapał to, jest szansa, że zrobię tą dwójkę Olkę już teraz. Jakbym zrobił dwójkę Olkę już teraz, miałbym man na dwa dedeki na tą portal ewentualnie. No nie mam żadnego duala Efryta, nie? Żebym miał grać Efryty. No Mario, musisz teraz dać ziemię, ty Balotelli. Zrobię to, zrobię to, zrobię to, piznę to. Czemu ty tak krzywisz ten ruch? Ci się łamie? Duży? I'm ready, fuck that. O kurwa, może jednak nie jestem ready. Dobra, nie byłem ready, nie. A jak będą mnie mrozić, to tym bardziej nie byłem gotowy, nie? Can we? Dobra, no jakoś tam te straty wyszły dużo mniejsze niż tam pokazywali. Ale te burzaki teraz zrobić, to też tak niewesoło. No raczej scouting dobiorę. Mhm. O kurwa, dużo tego. Mhm.
Oh, come on! Why you do this to me? Ech, klasik. Dobra, hop. To będą psy? Nie, demony. Wait, what? That's, that's a big box. Blackburn, niech będzie Blackburn. Łapiemy to, łapiemy to. Nie, może te kozły? Cholera jasna. Może te koźluny, tylko pytanie, jak z tą ziemią będzie. Mam pięćdziesiąt many, czyli mógłbym zrobić powiedzmy... Tu chciałem many jeszcze kupić, ale mogę zrobić, nie wiem, to, to plus to w next. I potem się cofamy znowu tu i kombinujemy. A ziemię chcę. Panie Mariuszku? Mariuszek i tak już no nie daje mi na razie ziemi. Więc no w teorii już nie jest wesoło. A jakbym zrobił najpierw to? Ziemia, ej, gościu! Halo, ziemia. Ziemia do Mariusza. No daj mi to. Ja nic nie mogę robić w tej grze. Nic. Mm-hmm. Mm-hmm. A finalnie drewna dalej nie mam. Nie wiem. Klątwa Inferno jakaś ciąży nade mną. Taka fest. Mm. Tu mam jedną puszkę. Tu mam drugą. Nie no, sralnik. Dobra, wyjebany w tą grę już, nie wiem. Permanentny banda Inferno. Pierdolę, nie gram tego zamku przez najbliższy miesiąc. Przecież to jest skandal, jakie trzy ostatnie mapy na tym dostałem. Dawno, dawno tyle nie przeklinałem jak na to Inferno. Dosłownie. Pierwszy, pierwszy do Lefryta, super, fajnie. Dzięki, dzięki.
Nie, no mam ochotę znowu piznąć takie tab G G. Tylko że on gra owackiem, no to troszkę się powstrzymuje, bo to jest trolling, ale... Tak? Gra owackiem, czy midleyem. Let me out, let me out. Dobra, jakby... A zaraz sprawdzę, czy on ma jakie staty tym owackiem w ogóle. Jest jeden, dwa, pięć, nie ma zrobionego nawet kurwa jednego dual efryta. Czy to jest kurwa normalne? No nie jest normalne, no. Mm-hmm. Ach, naprawdę tak się hamuję, żeby nie <laughs> zajebać w biurko, że to kurwa. Nie wiem, ale tiltuje mnie to Inferno po prostu. No trzy gry z rzędu. A jak komuś dam Inferno, to wyjeżdża mi sześćdziesiąt efrytów kurna trzeci tydzień normalnie, no. Dlatego mnie to bardzo tiltuje. Bo jak komuś zostawię Inferno, to jest broken nie wiadomo co, a tutaj kurwa czegokolwiek się doprosić nie można, no. Jakie ma staty? Dobra, sprawdzam jego staty. Jak ma jakieś dojebane, to klepię to. Jak nie ma, to się powstrzymam. Dobra, powstrzymam się. Kto pytał? Blusiaczek. Jestem jak bomba zegarowa. Wczoraj byłem dla ciebie miły w porównaniu do dzisiaj. Jaki mogę być, także uważaj. Zaraz pierdyknie, zaraz wybuchnie. Chować się kto może. Twarda bania i zaciśnięte pięści, no. Tego mi brakuje. Nie no, rozumiem, jakby jeszcze inny zamek mi zrobił to, co mi robi teraz, nie? Ale jaka jest szansa, że trzy razy Inferno dostanie... Dwa efryty? Na dziewięć trzynaście? No to już jest jawny trolling, nie? What the fuck is that shit? Zarycz dla widza? <laughs> Zarycz tygrysie? No ja nie wiem, czy, czy ja powiem, ty no mam jeden duel Efryta. Jeden. Zrobiony. Tu jest drugi. Tu jest trzeci. Tu jest czwarty. Zajebiście, jakbym mógł się do nich dostać wcześniej. Eee, czy ja mogę jeszcze spróbować chociaż double Efryta postawić? I guess I can, right?
Zaricz Tigrisie. Dobra, czyli co, będę miał... No, double builda na jednym duelu. jeden, dwa, siedem. Chyba git, nie? Do zagrania. A ja mówiłem, że chcę szybko wyjść, bo, bo mamy Castla mid, nie? Nie, żebym miał dużo, dużo puszek. Dobra, hop. Jezus Maria. Ojej, dobra, bierz te pity. Nawet nie chcę... Co? Oj, klepie. Zaraz mi przypierdolić wszystko i na każdego. D D ten portal. Ajajaj. Nie wiem, nie wiem. No nosi mnie jak diabeł. Nie wiem, dlaczego mnie nosi. Byłem dzisiaj na basenie, byłem na saunie. Powinien być bez energii, ale to inferno mnie tak pobudziło. Tak mnie pobudziło, że normalnie... Hmm. Ja nie wiem, nie wiem, no. Permaban na to gówno, no. No niegrywalne. Jestem na plusie, dwie gry. To jest tak niegrywalne. Patrz, te efryty nawet. Pod breakami są tu. Tego nawet nie było widać. Nawet nie robię tych efrytów. Pizdu, biorę pity. Nie, no psycha chyba mi siedzi przez to gówno, co? Czy nie? Proszę śpiewać? Nie. Chyba mi psycha siedzi już przez, od tego inferno po prostu. Czy nie? Farm kozły? Ta, na... Nie wiem. Just... Whatever. Perma ban on Inferno. Let's go! Nie.